Czy to błąd, błąd? I rozstrzygnięcia tutaj nastąpią. Czy to błąd, czy to błąd, czy to błąd, czy to błąd, błąd? Niestety rzeczy już znane mi są to. Czy to błąd, czy to błąd, czy to błąd, czy to błąd, błąd?
Nie. No. A ty masz co? Fryto. Ej, fajne fryto.
Mieszany i czosnek.
Ja też mieszane. Lila.
Matysiu?
I słuchajcie, paznokcie zrobione, kebaba żeśmy zjedli. Artur zaliczył, że tak powiem, zjedzenie kebaba, no nie? Bo to miałeś na liście rzeczy, które trzeba zrobić.
Wziąłem, a okej.
Co wziąłeś?
Nie, nic, wziąłem małego, chciałem powiedzieć, a musiałem zjeść XXL.
A zjadłeś XXL, bo dojadał po wszystkim. Ale co chciałam powiedzieć, jedziemy jeszcze raz, słuchajcie, teraz do Kropa i do Hausa, a w Kropie będziemy chyba z szósty albo siódmy raz w te wakacje. No, ale to już będzie ostatni raz.
A ja zjadłam wingsy.
A, Matysia nie lubi polskiego kebaba, bo woli z baraniną, a nie
Przepyszne.
Ale bardzo dobre były te wingsy, powiem Ci, że jak w takim kurczę randomowym
wszędzie jest. No. Nie. Ej.
Co nie?
barku, to bardzo dobre wingsy, no.
Tak dawno nie jadłam takich dobrych.
No, ja nie próbowałam, ale skoro oni mówią, to znaczy, że tak. Pokażę wam zaraz, jakiego kebaba...
Nie spróbowałaś?
Nie, jakiego kebaba jedliśmy.
Why is his hair like that?
O, tutaj jedziemy, słuchajcie, jesteśmy w Legionowie i zaraz wam pokażę tego kebaba. Jest niedrogi, a smaczny. O, tu.
Pyszny, pyszny.
Pyszny, no. Ten.
Oh yeah, and this one.
A tu jest jeszcze Carrefour Market. A.
O tym pytałeś, gdzie jest Carrefour w Legio, pamiętasz?
A.
A to był Globi kiedyś, pamiętasz?
Tak.
No bo źle zaparkował.
A czemu to źle? To czemu źle?
Bo się przestawialiśmy, bo na was czekaliśmy. My już po zakupach w Biedronce. Jesteśmy znowu na shoppingu. <laughs> Mogła powiedzieć, że za szerokie albo coś. Czy nie? Tam gdzieś staliśmy. On już na światłach, widzicie go? Pokupowali, zobaczcie. Janek super spodnie. No ale fajne. <laughs> Aha, Mati ubrania jak zwykle. Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Jestem u moich rodziców. Dostałam paczkę od jednej z widzek. Dziękuję serdecznie. Pokażę Wam w wolnej chwili, bo my zbieramy już trochę rzeczy do pakowania. Niedługo nasz wyjazd. Zobaczcie moi drodzy, co dostałam w paczce od Widzki. Serdecznie Ci kochana dziękuję. Wezmę sobie to do Anglii i na pewno sobie to gdzieś powiesimy. Zobaczcie, tu jest takie serce. No przepiękne, no mega mi się podoba. I tu jest, zobaczcie, kolejny rysunek, tylko musimy go obrócić pionowo.
Taki przepiękny. Zobaczcie, jak to jest starannie wszystko poprzyklejane. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Dziękuję Ci serdecznie, Marta. Naprawdę jesteśmy bardzo wdzięczne, śliczne to jest i serdecznie Cię pozdrawiamy. Malowanie po numerkach otrzymuje od nas Wicka Kwiata Ema 7546. Taki nick, napisz do mnie wiadomość, podaj adres i wyślemy Ci obraz. Obraz jest schowany już tutaj w pudełko, żeby się nie niszczył. Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Idziemy w odwiedzinki do Madzi, cioci, wujka. Nie? Jedziemy. Przyjechaliśmy z Jankiem, Matyldą. Jeszcze wiecie, ostatnie pożegnania, ostatnie wizyty. I jesteśmy na osiedlu, gdzie kiedyś Artur mieszkał, jak go poznałam. Także taki powrót.
Ale tutaj, ja tutaj szłam do przedszkola.
Tak, i tam z tyłu jest przedszkole, do którego Mati chodziła rok i miesiąc, zanim wyjechała do Anglii. Także taki powrót do przeszłości. Powrót do przeszłości. Ha, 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 nie? Hi, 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 ha, ha.
Ale.
Ale wpada w ucho trochę, co?
Dobrze, że ja tego nie słuchałam.
Zobacz, jarzębinę, Janek, mamy tą, co mówiłeś przed sobą.
Tak, o to mi właśnie chodziło.
No, graliśmy w grę, wszystkie pomarańczowe rzeczy na świecie wymienialiśmy, nie?
Mhm.
Hejka moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Jest rano, jeszcze jestem spuchnięta trochę. Obudziłam się niedawno, piję kawkę pyszną z ekspresu. Rodzinka siedzi na zewnątrz, piją kawę na zewnątrz, a ja w domu tutaj sobie z Lilą chillujemy. Reszta dzieci się dobudza. Zaczynamy nowy dzień. Słuchajcie, dziś jest ostatni dzień w Polsce. Jutro ruszamy już do Anglii. Są emocje. Wczoraj już częściowo żeśmy przywieźli rzeczy od moich rodziców do tutaj Artura rodziców, żeby łatwiej było pakować, ale jeszcze będziemy zajeżdżać do moich rodziców się pożegnać. I jeszcze musimy dopakować jakieś tam drobne rzeczy. Zapomniałam marynarki na przykład, wiecie jak to jest. Ale dzisiaj jest też wyjątkowy dzień, bo dzisiaj są urodziny Mati.
Wprawdzie Mati już prezent od nas dostała i wiecie, dostała iPhone'a wcześniej, więc jakoś tam bardzo nie świętujemy w sensie prezentowym, ale mam dla Mati kartkę i tak dalej. No i jeszcze idziemy, słuchajcie, dzisiaj, bo też mój chrześniak ma niedługo 2 latka i ma urodziny i skoro mnie nie będzie w tym czasie, kiedy on ma te urodziny i też Matyldzi chrzestna nie może być u niej na urodzinach, no bo my ich w sumie nie wyprawiamy w tym roku, a dzisiaj jest ostatni dzień przed wyjazdem, więc mamy busy. Stwierdziliśmy, że się po prostu spotkamy razem, no i będziemy sobie świętować na pizzy. Ja z chrześniakiem, a Martynka jest chrzestną Matyldy, będzie sobie z nią świętowała i będziemy sobie razem chillować i coś tam zjemy. No i musimy jeszcze, Artur musi poskładać tam trampolinę z dzieciakami, żeby tutaj nie została, bo słuchajcie, dziadkowie też niedługo ruszają i to ruszają w nasze regiony, także nie zupełnie w moje na początku, ponieważ jadą do swojej córki, czyli siostry Artura, z Ewą i Jasiem. <clears throat> Zawożą ich, że tak powiem, do domu i też zostają tam w gościnie, ale też jak już my się tam poogarniamy w Anglii i wszystko porobimy, dziewczyny wrócą do szkoły, to też przyjadą oczywiście dziadkowie do nas i będziemy jeszcze mieli wspólny czas we wrześniu, także zapowiada się fajny wrzesień. Ostatnio się uśmiałam, bo jedna z Was mi napisała, że już czeka, aż wrócę do Anglii i wkroczę w tryb jesieniary, bo lubi sama jesień i chciałaby już ze mną wkroczyć w ten tryb. Ja oczywiście na bank wskoczę w tryb jesieniary, ale słuchajcie, jeszcze będę jak tylko mogła, będę przeciągała tryb, że tak powiem, letni, no bo wiecie, ta zima trwa długo, jesień też, więc przedłużamy lato ile się da, a potem rzeczywiście wkroczymy w tryb jesieniary. Ale jeszcze nie chcę o tym myśleć. Myślę już od wczoraj o powrocie, myślę o kotach, słuchajcie, stresuję się już troszeczkę drogą. Wczoraj to byłam jakaś taka poddenerwowana. Ta podróż jest długa, męcząca, trzeba niczego nie zapomnieć, wszystko dograć, spakować i tak dalej, ale tyle dobrych rzeczy sobie wiozę od mojej mamy, tyle pyszności, zresztą to pewnie zobaczycie już na miejscu, nie chcę tutaj spoilerować kolejnych vlogów. Od teściów też tam oczywiście dostaniemy jakieś weki, wiecie, i tak dalej, no ale tak jak mówię, nie chcę spoilerować. No ale powiem Wam, że i chce mi się do domu i żal opuszczać Polskę. No ale wiadomo, trzeba wrócić do rzeczywistości, już niedługo dziewczyny do szkoły, jeszcze chyba tydzień, no ponad tydzień, słuchajcie, półtora tygodnia na pewno. No ale trzeba wracać, nie chcemy też wracać w ostatnim momencie w tych korkach wszystkich, nie chcemy, wiecie, później długo zamulić. Artur już też nie ma urlopu, musi wracać do pracy. No i koty też nie mogą być już, słuchajcie, dłużej w hotelu, już są 2 tygodnie, będą 2 tygodnie chyba jeden dzień, czy 2 tygodnie i 2 dni, to już jest też długo. No i tak, także ostatni dzień przed wyjazdem, takie moje, wiecie, myśli. Chciałam to też nagrać, no i też dzisiaj Mati urodziny, ostatni dzień, jeszcze sporo może się wydarzyć dzisiaj. Chcieliście też z drogi vlog, więc będzie i z drogi vlog. No, także tak, moi drodzy. A ja jeszcze z tego miejsca, w tym miejscu chcę na pamiątkę to mieć dla Mati. Najlepsze życzenia. Kocham Cię, córeczko, jestem z Ciebie dumna. To Twoje 14 urodziny. Wkraczasz w fajny wiek. No i bardzo mocno Cię wszyscy kochamy. Zdrowie. Jaka ładna solenizantka. <laughs> A jakie włosy. Uuu, 100 lat, 100 lat.
Dziękuję.
Proszę. Drobny upominek jeszcze. Malutki taki. Ale tu ciemno.
Dziękuję. Otworzyć teraz?
No możesz, kartka.
Ale fajna kartka.
<laughs>
Prezent.
No dostała się, tu masz jeszcze upominek, dosłownie.
Wszystkiego najlepszego, kochana Matyldziu. Z okazji twoich 14 urodzin. Życzymy ci dużo radości i szczęścia. Jesteśmy z ciebie bardzo dumni z tatą i kochamy cię bardzo mocno. Love you, love you.
Sheila.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Matysia!
Ruszamy, jedziemy na spotkanie. Ja mam, słuchajcie, ja mam też tutaj, włożyłam w torebkę, ale mam książkę, kartkę z prezentem i ruszamy. I skręcamy.
H A P P Y, H A P P Y, H A P P Y, happy, happy birthday. Happy birthday, happy birthday to you. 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 H A P P Y, H A P P Y.
Though it's easier to lie. And you can say that I'm crazy, that you think you're not ready. But I'm telling you, baby, Get up and get out. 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 It's okay to be broken. It's okay to laugh and cry. 'Cause when you try to see the problem,
Tysia kroi ciasto. Ja dzisiaj kupiłam ciasto, żeby tak troszeczkę uczcić, bo torta nie chcieliśmy, nie planowaliśmy już w Polsce, za dużo zajęć, ale fajnie, bo byliśmy się spotkać jeszcze z Matysi chrzestną, nie?
Mhm.
Super było.
Nie mogę otworzyć.
No, chciałaś kroić ciasto.
Pokroję.
Solenizantko, jak urodzinki?
Super.
Fajnie, że jeszcze ognisko, co udało się zrobić?
Mhm.
A i co ty na to, że jutro wracamy?
Smutno. Jak pokroić? Najpierw na pół? Czy po prostu?
Możesz, no.
Na pół?
No, pokrój na pół. Po całej długości. Mówisz, że smutno trochę, że trzeba wracać.
No. Jak zawsze.
Jak zawsze, no. To prawda. Zrobiliśmy prowizoryczny tort.
To przykryje się go później.
Niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz. Niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Mati!
Mogę jeszcze?
<laughs> Musisz zdmuchnąć.
Dmuchaj.
Tylko włosów nie przywal.
Marzenie.
try to be honest, though it's easier to lie. And you can say that I'm crazy, that you think you're not ready, but I'm telling you, baby. Get up.